Witajcie moi kochani! Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Wreszcie, bo powiem Wam, że tak naprawdę nawet ostatnio nic nie miałam w zanadrzu, żeby Wam coś wrzucić i w ostatnim tygodniu nic nie wrzuciłam. Wiem, to było haniebne, ale musicie mi też wybaczyć, bo akurat kończyłam swój szprachkurs i pisałam egzamin, musiałam się do niego przygotowywać. Teraz zaczęłam szukać pracy, więc to wszystko jest takie, wiecie, akurat jest ten moment, kiedy nie mogę do końca skupić się na tym YouTubie. I dzisiaj wpadłam na pomysł, żeby coś w końcu dla Was nagrać i to, co wymyśliłam, to film o pielęgnacji moich włosów. E, dokładniej chciałabym pokazać Wam kilka produktów, e, które są moimi ostatnio ulubieńcami właśnie do pielęgnacji włosów. Myślę, że jest tu wiele osób, które lubią dbać o swoje włosy, bądź są aż włosomacz-, włosomaniaczkami, bo ja na przykład włosomaniaczką byłam, e, rozumiem, jak to jest być włosomaniaczką właśnie. E, I stawiam teraz też w bardzo dużej mierze na produkty naturalne, jeżeli chodzi o włosy, o produkty, które naprawdę będą coś z tymi moimi włosami robiły. Jak widzicie, teraz mam takie rudawe włosy, a to dlatego, że postanowiłam też ze względu na zdrowie, na zdrowie moich włosów, na to, by włosy hennować. I niestety, jeżeli chcecie hennować włosy, ale nie chcecie później za jakiś czas, jeżeli stwierdzicie, że jednak wracacie do chemicznych farb, nie chcecie uzyskać zielonego koloru włosów po ich rozjaśnieniu, to polecam Wam użyć henny, która nie ma w składzie indigo, bo niestety indigo wprowadza taki barwnik w Wasze włosy, że po jakimś czasie, kiedy stwierdzicie, a wrócę do chemicznych farb, zrobię sobie ombre, to niestety, niestety będziecie mieć zielone włosy i ja już się o tym bardzo dobrze przekonałam, e, także nie polecam Wam tego typu zabiegów. Jeżeli chcecie hennować włosy, jeżeli chcecie tego dla zdrowia Waszych włosów, to polecam Wam hennowanie czystą henną bądź henną z innymi dodatkami, ale jednak e, taką, która nie zawiera indigo. Ja osobiście użyłam henny z khadi, e, henna z amlą i jantropą, jantro, jantropią, coś takiego. E, myślę, że tutaj Wam wstawię zdjęcie tej henny, bo już jej nie posiadam. Będę jej na pewno używała jeszcze w przyszłości. A nie, poczekajcie, ja chyba ją mam. Dobra, mam. Także to jest ta henna, którą użyłam i będę jej na pewno używała w przyszłości. I nie kierujcie się też tym, że te moje włosy są naprawdę tutaj bardzo rude, dlatego że ja tutaj miałam blond. Wyżej mam swój brąz i ten kolor już nie jest aż taki mocny i on też zmienia się z czasem. Tak to jest właśnie z henną, że efekt, który uzyskacie od razu po hennie, jeszcze w ciągu kilku dni może się Wam zmienić. I oczywiście on później też nie to, że się wypłukuje, bo słyszałam, że rudości z henny dłużej utrzymują się na włosach niż z farb chemicznych. Także to jest ta henna, której użyłam. Oczywiście ja mogę Wam ją polecić, ale pamiętajcie, że skutkiem ubocznym jest to, że będziecie mieli jakiś tam rudawy odcień. E, także to jest moja pierwsza rzecz, e, która sprawiła, że moje włosy będą zdrowsze e, i będą w lepszej kondycji. I oczywiście, jak widzicie, ja mam teraz krótkie włosy, ale one są już dłuższe niż wcześniej. E, urosły dosyć szybko, powiem Wam niedługo, też oczywiście w tym filmie, dlaczego myślę, że tak dobrze urosły. E, także będzie to film troszeczkę o takich tipach pielęgnacyjnych również, nie tylko o ulubieńcach, e, ale stawiam teraz na zapuszczanie moich włosów, e, dlatego robię wszystko, żeby te włosy rosły szybciej e, i chciałabym, żeby już były gdzieś do tej długości może. No zobaczymy, jak długo mi to zajmie, ale rosną, jest wszystko ok. Jedyne co to ostatnio widzę, że mam, ale to też przez to, że mam te krótkie włosy, jakoś przy tych krótkich włosach o wiele szybciej przetłuszcza mi się skóra głowy. Może dlatego, że one właśnie, wiecie, co chwilę lecą mi na twarz, ja co chwilę je odgarniam, co chwilę je dotykam, dlatego też dostarczam im większą ilość sebum. Także ja niestety myję włosy ostatnio, odkąd mam krótkie i noszę non-stop rozpuszczone, e, ostatnio myję włosy codziennie. E, nie wiem, czy mam to Wam polecać, czy nie. Wydaje mi się, że powinniście myć włosy tak często, jak jest to Wam potrzebne. Jeżeli widzicie, że Wasze włosy przetłuszczają się często, myjcie je częściej. Myślę, że to wszystko zależy od potrzeb Waszych włosów, a nie ma sensu chyba na siłę przetrzymywać tych włosów, żeby, wiecie, one się już tak mocno przetłuściły i dopiero je umyjecie, bo może to jest zdrowsze. Myślę, że najzdrowiej jest myć tak często, jak potrzebuje tego Wasza skóra głowy. I rozpoczynając od mycia włosów, mogę Wam pole- polecić szampon, który ostatnio bardzo fajnie mi się sprawdza. Przepraszam Was też za e, to zmieniające się światło, ale co chwilę zachodzi słońce i co chwilę wychodzi na nowo. A nie chciałam używać do tego filmu lampy, bo jednak dość często ostatnio lampy używam. Chciałam, żeby ten film był bardziej naturalny. Także to jest szampon, który mogę Wam polecić, który ostatnio bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest on z Polski, także możecie sobie, jeżeli mieszkacie w Polsce, bardzo łatwo go kupić. Z tego co wiem, on, wiem, on jest bardzo niedrogi, bo chyba kosztuje dziesięć złotych. Jest to firma Visplantis i to jest ym, podfirma, yy, to jest produkt po, produkowany przez firmę Elfa Farm. Yy, Także jest to polska firma, polski produkt. Skład ma też bardzo dobry, z tego co orientowałam się na yy, różnych stronach, opiniach i tak dalej, bo powiem Wam szczerze, że ja już coraz słabiej znam się na tych składach.
Produkt zawiera czterysta mililitrów, także jest to dość duża butelka. I ten szampon konkretnie jest do włosów osłabionych zabiegami stylizacyjnymi z pestkami dyni, pszenicą i owsem. I co jest tutaj najważniejsze w tym szamponie, to to, że on ma zero procent S L S-ów, S L E S-ów i silikonów. Także jest to szampon, który możecie z powodzeniem używać na co dzień, który na pewno Wam się do tego celu sprawdzi. E, bardzo delikatny szampon, bardzo przyjazny skórze głowy. Ja osobiście chciałam e, inną wersję, ale kupowała mi to koleżanka, która była akurat w Polsce i tamtej wersji nie było. Jednakże ta wersja róż-, również bardzo fajnie się sprawdza, także jeżeli traficie na nie w Rossmannie czy w Naturze, nie wiem gdzie one występują, w Naturze na pewno, to polecam Wam sobie zakupić bardzo fajny szampon do stosowania na co dzień. Także to jest mój pierwszy ulubieniec, który ostatnio mi się sprawdził. Cieszę się, że ta butla jest dosyć duża, więc trochę sobie tego szamponu poużywam. Jeżeli chodzi o odżywkę na moje włosy, ja bardzo stosowałam maski jako odżywki, najczęściej maski z Fructis Hair Food. I one u mnie świetnie się sprawdzają, szczególnie bananowa oraz ta wersja czerwona z jagodami goi. Chyba tak, ona jest chyba z jagodami goi. I one naprawdę świetnie mi się sprawdzają, jednakże już mi się akurat skończyły i stwierdziłam, że nie będę kupowała kolejnego opakowania tej samej maski, żeby też moje włosy się nie przyzwyczaiły. I mam taką maskę. Z tego co wiem, ona w Polsce jest dosyć droga, bo chyba kosztuje z trzydzieści złotych w drogerii. Chyba w Rossmannie, z tego co moja mama mi mówiła. Ja kupiłam ją właśnie tutaj, w niemieckim Rossmannie. Po prostu, wiecie co, to nie było tak, że ja na nią zwróciłam uwagę, bo słyszałam, że to jest super produkt. Tylko ona była na wyprzedaży za dwa siedemdziesiąt, chyba tam z czterech euro. I postanowiłam sobie ją zakupić. To jest wersja z masłem murumuru i różą. Po powąchaniu stwierdziłam, że wow, super pachnie. Tak bardzo pielęgnacyjnie, ale też jest taka nutka słodyczy, takiego właśnie masełka, naprawdę fajnie pachnie. Znowu wielkie opakowanie, czterysta mililitrów, produkt wegański, bo nawet mamy tutaj oznaczenie, że jest to produkt wegański. Butelka jest ze stu, w stu procentach z recyklingowanego plastiku. dziewięćdziesiąt osiem procent składu tej odżywki jest z biologicznych upraw, z naturalnym masłem murumuru, bez silikonów, bez barwników i z naturalnym olejem kokosowym oraz zapachem oleju różanego. Także bardzo fajna odżywka i właśnie po pokazaniu jej mamie, moja mama stwierdziła: wow, ty masz tą odżywkę. Ja tak sobie myślę, to one są w Polsce? I właśnie dowiedziałam się, że one chyba są w Polsce też nawet bardzo, no nie to, że popularne, ale są lubiane i ona mi się bardzo fajnie sprawdza. Bardzo mi te włosy, wiecie, dociąża, one są wtedy gładkie, sypkie, nie muszę jej mieć długo na włosach, tak naprawdę pięć minut wystarczająco zadziała na włosy, także mogę Wam polecać, polecić tę odżywkę. Nie wiem, czy są z tej odżywki też inne wersje, Jeżeli są, to dajcie mi znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. U nas była tylko ta różana i ona naprawdę fajnie mi się sprawdza. Trochę jej tylko zużyłam, ale już wiem, że jest to mój ulubieniec, także trafiła do tego filmu i mogę Wam z czystym sumieniem polecić. I kosmetykiem, który sprawia, że moje włosy rosną szybciej, jest produkt, który bardzo, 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 bardzo chciałam i on oczywiście był już w haulu ze sklepu Makeup Store. Jeżeli tego haulu nie oglądaliście, to zapraszam Was do obejrzenia. Jest to ta wcierka od Agnieszki Niedziałek z Na Piękne Włosy. Wcierka sattva, szafran i cynamon. Wcierka wzmacniająca do skóry głowy. I ona powoduje przyrost włosów, szybszy przyrost włosów, e, pobudzenie skóry głowy właśnie do wzrostu, pobudzenie cebulek. E, I tutaj mamy aloes, cynamon, szafran, bazylia azjatycka i zioła ajurwe... ajurwedyjskie. <laughs> E, także tak, myślę, że wiele z Was, wiele włosomaniaczek lub wiele osób, które chcą właśnie bardzo zadbać o, swo- o swoją skórę głowy, bo pamiętajcie, że Wasze włos-, włosy w największej mierze e, zależą od kondycji Waszej skóry głowy. Także ja postawiłam na tę wcierkę. Ona ma też skład, który jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i widać, że jest naturalny. E, także polecam Wam tę e, wcierkę. Ja za nią dałam coś około siedmiu euro. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się też, że w Polsce kosztuje ta wcierka coś około trzydziestu złotych. Nie jestem też pewna na sto procent, ale bardzo Wam polecam. Nie wiem jak inne, bo wiem, że jeszcze jest wersja z amlą, ale ja postawiłam na tę, bo pomyślałam, że zapach cynamonu może mi się fajnie sprawdzić i naprawdę jest to mocny zapach. Mocny zapach, czuć tu nawet goździki, ale on dosyć, że szybko się ulatnia ze skóry głowy, to dla mnie jest to naprawdę przyjemny zapach, więc to mogę Wam również polecić, jeżeli zależy Wam na dobrej kondycji skóry głowy, na przyroście włosów. Jeżeli chcecie te włosy zapuszczać, to jest naprawdę bardzo fajny produkt. Jeżeli chodzi o wewnętrzne y, pobudzenie moich cebulek do wzrostu włosów, y, to codziennie od jakiegoś miesiąca piję siemię lniane. Zalewam je wrzątkiem, zostawiam na trochę, żeby pojawił się glutek. Ostatnio też zrobiłam sobie specjalnie glutka, którego dodałam do henny i też mam go w zapasie, zamroziłam sobie w kostkach i mam zamiar dodawać go właśnie czy do jakichś tam masek, odżywek, czy do olejowania. Myślę, że jako podkład pod olejowanie też może się fajnie sprawdzić. Także siemię lniane też powinno się w Waszej diecie znaleźć, jeżeli zależy Wam na poprawieniu kondycji Waszych włosów i Waszej e, skóry głowy. E, I takie właśnie wzmacnianie cebulek od środka jest również bardzo wskazane, także codziennie szklaneczka wody z łyżką siemienia, siemienia lnianego e, to jest u mnie teraz must have i myślę, że siemię lniane mm, pomaga również w innych dolegliwościach bądź w innych aspektach naszego ciała, naszego organizmu, aniżeli tylko wzrost włosów. Także e, polecam Wam naprawdę bardzo serdecznie. Kiedyś też piłam drożdże, jednak teraz nie mogę coś zdzierżyć tego smaku, więc e, nie mogę się tego podjąć, ale to jest coś, co naprawdę może Wam też bardzo pomóc. Jeżeli chodzi o ochronę końcówek, wróciłam do starego, dobrego serum z... Co to jest za, za firma Marion? Tak, Marion, dobra, z przodu jest napisane. Do serum chroniącego włosy przed wysoką temperaturą z Marion. I stosuję go nie tylko przed, jako ochronę przed temperaturą, bo e, też nie suszę e, ciepłym powietrzem włosów ostatnio i nie prostuję ich codziennie. Jednak po każdym myciu nakładam sobie to serum, bo ono bardzo fajnie mi włosy dociąża i bardzo fajnie mi je wygładza. E, dużo łatwiej się też te włosy rozczesują i jest to jednak serum takie typowo silikonowe, które naprawdę może ochronić Wasze włosy przed skutkami zewnętrznymi, przed Przed szkodliwymi zewnętrznymi, przed szkodliwymi warunkami zewnętrznymi, coś takiego. <laughs> Nie umiem się wysłowić dzisiaj, Boże jedyny. No, także na pewno znacie to serum, ono kosztuje grosze, chyba kilka złotych, jest pewnie dostępne w każdej drogerii, także polecam Wam bardzo serdecznie, ja już dawno go nie używałam i właśnie do niego wróciłam, odkryłam go na nowo i bardzo go polecam, także to jest mój kolejny ulubieniec. I, i ostatnim moim ulubieńcem kosmetycznym, ale mam jeszcze jednego ulubieńca ukry- ukrytego, o którym dowiecie się na samym końcu. Przedostatnim produktem kosmetycznym, który jest moim ulubieńcem włosowym, to produkt od Nacomi, czyli znów naturalna marka i jest to maska do włosów. To jest nazwane jako maska do włosów siedem olei, jednak nie jest to nic innego jak produkt do olejowania włosów. Jest to po prostu mieszanka siedmiu olei, którą możecie olejować swoje włosy. Też jest to fajna sprawa, jeżeli na przykład nie jesteście pewni, jaką porowatość włosów macie i tak dalej, nie jesteście pewni, jaki olej Wam się sprawdzi i nie chcecie e, tracić pieniędzy na jeden konkretny olej, który może Wam się nie sprawdzić, bo też tak może być. To tutaj macie właśnie mieszankę siedmiu olei. Jest tu olej arganowy, ze słodkich migdałów, makadamia, kokosowy, jojoba, inka inchi i sojowy. I ta mieszanka naprawdę świetnie się sprawdza. Jak widzicie, ubytek jest niewielki, bo jednak nie zużywa się tego w tak szybkim tempie i w tak wielkich ilościach. Jednakże tak raz na tydzień, raz na dwa tygodnie robię sobie olejowanie.
I to też bardzo fajnie odżywia, no nie można powiedzieć, że odżywia, bo włosy są martwe, ale doprowadza do dużo lepszej kondycji włosów. Także polecam Wam bardzo serdecznie. Jest to produkt, który na pewno jest dostępny w Hebe. Nie wiem, czy jest dostępny w innych drogeriach stacjonarnych. Jeżeli nie, to na pewno znajdziecie ten produkt online i bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Stosuję, ma przepiękny zapach i uff, naprawdę, to jest mój, naprawdę, to jest mój kolejny ulubieniec. I ostatni ulubieniec, i nie chodzi mi tutaj konkretnie o tę szczotkę, którą Wam pokazuję, a chodzi mi o to, żeby poprzez tę szczotkę pokazać Wam, że ważne jest rozczesywanie odżywki bądź maski po nałożeniu. Naprawdę, pokazuję Wam symbolicznie tę szczotkę, bo akurat tą szczotką rozczesuję swoje włosy po nałożeniu odżywki bądź maski, ale odkąd odkryłam to, że można włosy rozczesywać z maską na włosach i że to naprawdę spowoduje to, że ta maska czy odżywka wejdzie w każdy włos, w każdy zakamarek. Jeju, wiecie jak to zmienia pielęgnację włosów? Ja zawsze sobie myślałam, dobra, dobrze tu rozetrę, wiecie, bez żadnej szczotki, dobrze rozetrę sobie tą maskę i też będzie git. Na pewno wszędzie już doszłam tą maską czy odżywką, ale wystarczy, że sobie po jednym razie rozczeszecie te miejsca, gdzie nałożyliście odżywkę. Oczywiście nie dochodząc aż do góry, do skóry głowy, e, tylko właśnie tak od wysokości ucha. Naprawdę gwarantuję Wam, że wtedy Wasza odżywka czy maska dojdzie w każde miejsce i wtedy będziecie mieli gwarancję, że każdy włos będzie wygładzony, dociążony, więc to jest taki mały szczegół, który naprawdę bardzo zmienia pielęgnację włosów i który bardzo, bardzo Wam polecam i jest to moja ulubiona czynność ostatnio i szczotkę trzymam już na wannie, żeby po prostu nie zapomnieć jej użyć i nie zapomnieć tych włosów rozczesać. Za każdym razem to robię i to powoduje, że moje włosy są właśnie bardzo gładkie, bardzo sypkie i mogę być wtedy pewna, że do każdego włosa doszła moja odżywka, czy właśnie jakaś moja ulubiona maska. Także tak, myślę, że to by było na tyle. Streściłam się ze wszystkim tak, żeby też Was tutaj nie zanudzić. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy teraz też jakoś bardziej dbacie o włosy, o Wasze włosy, czy zawsze lubiliście dbać o Wasze włosy, albo jesteście typem takiej osoby, która po prostu umyje, wysuszy, dziękuję, dobranoc i nie przykładacie do tego wagi. Są też takie osoby, które mają e, bardzo dobre włosy kondycyjnie z natury i wcale nie muszą zbyt dużo czynności wykonywać, żeby te włosy były świetne. Ja niestety mam też niedoczynność tarczycy, e, przez co te włosy są słabsze i one zawsze dochodzą do pewnego momentu. Najczęściej jest to gdzieś ta długość i ja już muszę je wtedy podciąć. Nie mogę zapuścić, zapuścić ich do pasa, gdyż rozdwoiłyby się, popękały, porozwarstwiały, porozwalały i tak dalej.
Więc e, u mnie to też jest dosyć ciężkie, ale walczę z tym i właśnie stosuję pielęgnację, którą, która może nie jest też do końca świadoma, bo ja nie do końca znam się też na tych pH, na e, równowadze pH, jakoś nie mogę tego przyswoić do głowy, ale staram się używać naturalnych kosmetyków, kosmetyków, które jeżeli na opakowaniu macie napisane, że jest z olejem arganowym czy z czymś, to naprawdę to coś znajduje się w składzie, a nie znajduje się na samym końcu albo tylko jakiś mały ekstrakt z tego czy coś gdzieś tam daleko w składzie. Także zwracajcie na to uwagę. Jeżeli macie z przodu opakowania napisane, że coś jest z jakimś konkretnym składnikiem, szukajcie tego składnika w składzie i patrzcie, na którym on miejscu jest, bo czym bliżej, czym bardziej na początku, tym więcej jest go w składzie. Także takie małe rady ode mnie, moi ulubieńcy włosowi. Jeżeli też macie jakichś ulubieńców włosowych i myślicie, że mogłyby się na przykład sprawdzić do mojego rodzaju włosów, widzicie, jakie włosy posiadam, to dajcie również znać w komentarzach. Będzie mi bardzo miło. Tak czy siak zostawcie po sobie ślad w postaci łapki, komentarza i oczywiście subskrypcji. Mam nadzieję, że mnie subskrybujecie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki! Pa!